Trzymam koło, bo naprężam łańcuch siłą własnych mięśni.
Łożysko poszło!
Łożysko!
Yeah.
Nie wzięliśmy go.
Totalnie nie wzięliśmy łożyska.
Greku ma! Grek!
Multipla nabiera kształtu. My tu graliśmy koncert jakieś dwa tygodnie temu.
Dwa tygodnie temu.
Boże, jaka przyczepa, jak tu jest świetnie. Nadal jesteśmy w Zielonej Górze.
Nie no, bo Kury grał kiedyś w kapeli
Ja grałem w kapeli
Kury, bo ty
cygańskiej.
cygańskiej.
grałeś w kapeli.
Tu wchodzi ręka, wchodzi druga.
Zakładaj ręce.
<laughs> No gdzie tu się ręki, tu o.
Słabo coś grasz. Wygląda, jakbyś nigdy na tym w życiu nie grał, stary.
Przecież nigdy nie byłem w tej cygańskiej kapeli, to były żarty. Ten instrument nie ma sensu.
Jak to się gra? Ale bo to wygląda, jakby to była jakaś jedna wielka w ogóle współpraca, jakiś deal, a to nie jest tak. Poznaliśmy Kamila na naszym koncercie, graliśmy koncert na drugim ośrodku w Dąbiu. Dwa tygodnie temu. Po prostu Kamil jest takim królem, że zakolegowaliśmy po prostu z nimi, przyjechaliśmy tutaj do niego teraz jakby do kolegi.
Bardzo fajnie nas przyjęli, bardzo fajnie nas przyjęli podczas grania koncertu, tutaj pokazali się naprawdę z super strony.
Tak, bo mu...
I słuchajcie, specjalnie zostaliśmy, bo mieliśmy wracać do Krakowa po koncercie w Dąbiu.
Ale była taka atmosfera, że stwierdziliśmy, że zostajemy, że nie możemy tego
Tak.
Zostajemy na noc.
opuścić.
O... Kamil oprowadził nas po swoim ośrodku i pokazał nam domki, które można u niego wynająć. Ale w ogóle zapach tego lasu tutaj, to jest koniec. Ja akurat bardzo dobrze znam ten zapach, ja nie jestem żadnym mieszuchem, kurcza, tylko solidnym bieszczadnikiem. A na miejsce przyjechał solidny skuter wodny, którym... Zaraz będziemy tym pływać, słuchajcie, to będzie naprawdę mocne.
To ty, podobni.
Ej, szczerze? Dobra, poczekaj. O kurde.
Ej, mega jesteście podobni.
Ej, ej, stary.
Ej, szczerze?
Nie no, Maciek ma mniej, trochę mniejszy brzuch.
Koła.
Maciek, dziękujemy ci za wszystko.
Dziękujemy ci za wszystko.
Panowie, Przemek.
Przed atrakcjami wodnymi musieliśmy się trochę rozluźnić. Boobies time! O, przydzwonił solidnie. Ej, dobra, nie ma szans.
Ale dobra, pobiłem swój rekord.
Ej, to więcej niż ja.
Więcej niż ty. No i co?
Koniec kredytów, jedziemy na kawę.
Ojejku, jejku.
Pijcie sobie tą kawkę.
Dziękujemy pięknie. Słuchajcie, panowie, pijemy i wodujemy sprzęt.
I, I lecimy, wodujemy skuter, słuchajcie, bo tu nie ma czasu. Dobrze się płynie, naprawdę, we trójkę jedziemy.
Fale są jeszcze malutkie.
To jest the best of the best. Maszyna w wodzie, więc można zaczynać zabawę. Co jest? Nie ma szans! Ja się tak boję takich rzeczy. Ja raz tylko płynąłem skuterem i to było w ogóle z mortaczem, jak piątki biliśmy. Eee, trochę się boję wody, nie powiem, że nie. Boję się trochę wody.
Każdy ma jakieś lęki.
Mordo, jakby to jest przerąbane.
Dobra, to jest przerąbane. Będziesz się... Aaaa! Aaaa! Ej, czuję, że naprawdę szybko się puszczę.
Szybko.
Cześć mała, wpadaj do mnie.
No albo nie no.
<laughs> Ej, ogólnie nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałem Przemka w takim stopniu obsranego.
No bo jak? Wiem, że nie, ogólnie nic nie stanie, mam będę kamizelkę, ale no...
Boisz się samego kontaktu z wodą, co? Po prostu. Że ta...
Który wiem, że mi nic nie grozi. O, o kurde, czekaj, muszę łzę. Normalnie, <laughs> ale to... Kozackie! Mega fajne to było!
Wow! Wow!
Wow! Jo! Napięte łapy tak, że to koniec. Kamil jest królem. Z dwa razy prawie żeśmy się wdupcyli do wody w ogóle, ale to trzeba trzymać, chłopie. Ale nieważne jak mocno trzymasz, to i tak latasz cały czas dupa, chłopie, góra, dół, góra, dół.
Kochani, Bartula me mega leci, słyszymy dźwięk, jak turbina kręci się w powietrzu, więc on praktycznie... On lata na tym.
Było blisko? Było blisko.
Ja na pewno już tak nie będę grzał jak Bartek, bo nie chcę się wywalać po prostu.
A, a, <laughs> jednak nie na spokojnie.
Ło. Chłopie! Jezu! Kto dłużej utrzyma się na tym wariactwie, wygrywa dwieście złotych. Startujemy!
O kurcza, podbiło mu dupala. O kurczę.
Ło! Chłopie, jak go podbiło teraz! Trzy minutki, solidny czas myślę, no.
Ja już myślałem, że nigdy nie spadnę.
No i dobra, kurier trzy minuty i zobaczymy, czego pobije.
Zgadnij, ile miałeś.
Minuta.
trzydzieści dziewięć sekund.
Nie, no trzymałem się normalnie. Po prostu mnie wydupcyło. Greka tak samo, Greka po piętnastu sekundach.
Eee, bo wy nie rozkminiliście chyba techniki.
No nie, no nie rozumiem.
Minuta trzydzieści dwa. Pierwszy raz wygrałem! No, Bartula, muszę ci przyz- jakby pogratulować tutaj.
Nie, nie wygrałem, nie było trzech minut. Na bank nie było trzech minut.
Miałeś minutę trzydzieści dwa.
No właśnie, jakby to jest maksymalne.
Kury wygrał.
Ale gratulacje.
Co wygrywam?
dwieście złotych.
dwieście złotych. Gratul...
Ej, to akurat na naprawę skuterka.
Akurat na naprawę skuterka, idealnie. A przede wszystkim za tę atrakcję dziękujemy. Kamil, dziękuję bardzo.
Dziękujemy, Kamilo. Dzięki.
Kochani, serio, serio, to jest taka współpraca, gdzie w ogóle nie, to było, nie było
Najlepsze atrakcje.
Słuchajcie.
ustalane, sam z siebie to mówię. Wbijajcie naprawdę tutaj Kolatka i Dąbie na te ośrodki.
Kołatka, kołatka i Dąbie.
To jest tak grube miejsce, no uwielbiamy to miejsce, po prostu.
Najlepsze miejsce w Polsce. Zielona Góra, trzech zielonych króli, zapraszamy.
The Green Mountain, no jeden trochę czarny, bang. Pojechaliśmy więc sprawdzić, jak sytuacja z naprawą mojej motorynki i niestety motocykl leży. Tu lustereczko naprawdę jest w złej kondycji.
Powiem ci tak. Szczerze, kompletnie nic się nie stało poza tym, że lusterko się przekrzywiło. Nie jest źle, nie jest źle.
Nie wygląda najlepiej. Tu nie no, leży full, więc nie wiadomo czy na pewno
Zalało.
Zlał się.
zalany jest.
Odbija?
Oprócz tego, że wydaje dziwny dźwięk, to przecież działa.
Ona zawsze wydaje taki dźwięk.
Wydaje śmieszny dźwięk.
Nóżka. Działa. O! O! Kochani! Sprzęt jak nowy, łożysko nowe i się nic nie stało, tylko oczywiście luster. Jakby ciekawy jestem, czym nas mogą tutaj zaskoczyć Apexy. O,
Wszystkie są. Ale sobie będziemy gadać.
The intercom of the intercom.
Dobry, cześć. Nie no, cudowne to jest.
Słuchajcie, ogólnie kiedyś, jeszcze do wczoraj, miałem mega ekskluzywny kask.
Wypas.
Nikt takiego totalnie nie miał, to było naprawdę, wyróżniało mnie to z tłumu, a teraz jesteśmy razem przyjaciółmi, którzy naprawdę się mega wyróżniają.
Zobacz, zobaczcie, co tu jest. Zobaczcie, co tu jest od tyłu.
Yeah! Królowie łożysk!
Yeah.
<laughs> Nie no.
Stary wy.
Wyruszyliśmy od Apexów, jednak nie spodziewaliśmy się tego. Kochani, mamy tutaj sytuację yy, taką, że przejechaliśmy tak zwane piętnaście metrów.
Sytuację trójkową tak zwaną.
Magiczne piętnaście metrów i co się stało?
Słuchajcie, jakiś dźwięk jest u mnie w motocyklu, jakiś taki...
No. Dobra, sprawdzamy.
To mogło być, to mogło być to, że jak jechałem, to się tam obijała resztka paliwa, ale się spaliłem na plecach. No bo to tylko jak na luzie jadę, to jest taki...
Tylko na luzie?
Ty słyszałeś ten dźwięk? Nie na luzie, jak bez gazu.
Czekaj, cicho, cicho. Kochani, witam w odcinku Królowie Łożysk. Nie no, na dupca fest. Tylko że jeszcze... Nie no, strzela strasznie i to jest dokładnie ten sam dźwięk, co u mnie był. Słuchajcie, tankujemy i jedziemy do Radka na chwilę. E, zobaczymy, wydaje mi się, że Radek nam podpowie po prostu, co to może być. Jezu, no. Jezu, jakie to są graty, Boże!
Wracaliśmy do was, a wy już jedziecie?
No bliżej tu.
Dawaj tu, już się Bartkowi coś tam w motorku popsuło.
Nie.
I chcieli się ciebie zapytać, może będziesz wiedział, nie?
No, gdzie oni są?
Już do nich dzwonię.
Prowadzą?
Wróciliśmy od Apex Design z nadzieją, że uda się naprawić motorynkę, bo mieliśmy już bardzo duże opóźnienie i cały wyjazd mógł zakończyć się fiaskiem. Jakiś czas temu naciągaliśmy łańcuch, nie? I był mega naciągnięty, a u Bartka w ogóle był za mocno, ale był bardzo naciągnięty, nie?
No. A, no łańcuch też strzela, no.
A był sto pięćdziesiąt kilometrów temu czy dwieście na maksa naciągnięty.
Nie, ale...
Królowie łożysk.
Królowie łożysk. Chcecie kupić takie koszulki z takim nadrukiem? Odzywajcie się.
Nie no, ogólnie te koszulki, wypuszczamy te koszulki.
Na pewno. Na...
Nie no, słuchajcie.
O Boże, no...
Że będziemy jechać całą noc.
Po prostu. Jaka to jest reklama te, te, tych motorków? Czy osoba, dyrektor tej firmy, co? Popatrz mi się w oczy, spójrz mi w oczy i mi powiedz, że sprzedajesz taką lipę. Dyrektorze.
Wiecie co? Coś jest...
Tym razem jakaś pierdoła, pewnie może łożysko.
Te motorki nie wkurzają tylko nas, tylko też ludzi wokół.
Tak.
Nie? Nie.
No właśnie to chyba nie koło tym razem.
A czekaj, zobaczmy u Kurego, gdzie jest pewność, że jest wymienione.
No to tutaj...
Aha. U mnie średnio, u ciebie super, u mnie średnio, u ciebie
Lepiej, lepiej.
U was się kręci, u was się kręci, u mnie nie do końca to kręcenie.
dynka. Zobaczmy jeszcze raz, jak się kręci. Patrz, jak się rusza, kurwa, ta nóżka.
Całe, nie całe.
Zepsuty motocykl ma aktualnie pięćset dwanaście kilometrów. Słuchajcie, róbcie fanarty, tak, krowie łożysk, magiczne piętnaście metrów, ogólnie coś z tymi motorynkami, że są popsute.
Tak. Co z tymi motorynkami? Naj, najlepiej z rozdupconymi, no.
Tak, zróbcie fanarty i najlepszy fanart, robimy taką koszulkę normalnie i lecimy tu.
Dokładnie. Limitowaną edycję.
Ja powiem wam, że nie mam siły do tego gniota gówna zasranego.
Nie, to jest naprawdę. No i chyba udało się znaleźć problem.
To nie powinno się ruszać, ale może to jest tylko ród. Widzicie? Cały ten, całe
Dobra, ej, możemy to są dwie śrubki, sprawdźmy na przykład w innym.
łożysko. Tak, tak, tak.
Mamy przecież jeszcze dwa, możemy część drugiego wziąć, od którego na przykład.
Yy, patrzcie.
Poprosiliśmy króla Kamila o pomoc w załatwieniu łożyska, ale...
Nie ma ani jednego łożyska.
No poczekajcie, zaraz tutaj uruchomiłem kolejne szlaki.
My zaraz...
Sklepy z łożyskami są do godziny osiemnastej.
Kolejne łożysko poszło. Najpierw u Kurego w tylnym kole, potem u mnie w przednim, potem u Bartka w tylnym kole i w moim tylnym też. Siema. Siema.
Dobra.
Tak, łożysko sześć dwa zero trzy.
sześć dwa zero trzy łożysko.
dziesięć kosztuje to złotych.
Kupujemy wszystkie, jakie są w Zielonej Górze.
Kupujemy wszystkie łożyska w Zielonej Górze.
Ale ja powiem wam tak, jeszcze...
Jeśli jest taka możliwość.
Yy, aktualnie wbijane jest jedno łożysko w drugie. Nagraj to, bo to jest chłopie taka fuszera.
Nie, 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 chyba nie, chyba nie pójdzie.
Nie no gdzie, ludzie, ale to już jest takie druciarstwo, że koniec. Ej, on stół wygina. Ej, wchodzi!
Nie, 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 nie wiem, dobra.
Ja nigdy nie widziałem, że ktoś łożysko w łożysko wkładał. Dobra, że jak dupnie, to tak. Ej, to jest dobra. Ej, ale to naprawdę wchodzi.
Się, ale jest na pewno całe i myślę, że jak się je zamontuje, to pewnie zacznie działać.
Albo nie, Bart, aha.
Tylko będzie tarczy większy.
Jesteśmy w Zielonej Górze, więc pojechaliśmy po łożysko do wicemistrza świata w żużlu Patryka Dudka, gdzie... Bam, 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 bam. Dostałem prezent! Patrzcie, będą pasować jak ulał. No i w końcu po zdobyciu części i naprawie motorynki wyruszyliśmy w stronę Helu. Teraz jedziemy naprawdę nasmarowane, wszystko, nie posmarujesz, nie pojedziesz, posmarujesz, pojedziesz.
Nie mamy szczęścia do przedmiotów tutaj, ale mamy szczęście do ludzi tutaj.
Powinniśmy nagrać numer właśnie taki o, o dobroci ludzkiej właśnie w sytuacji, jak coś się popsuje.
Czy powinniśmy zrobić numer Green Mountain w ogóle?
Znaczy numer Green Mountain chyba, chyba, chyba musi powstać.
No i jak panowie y, czujecie się z tym, że opuszczamy naszą y, zielonogórską przygodę, aby odkryć dalsze płaty, nowe serwery Polski?
Hel na nas czeka, naprawdę, road to hell. Była już noc, ale nie mogliśmy pozwolić sobie na dalsze opóźnienia. Co wydarzy się dalej? Zobacz na kanale Bartka we wtorek.